Witam serdecznie Was wszyscy Margonemczycy, którzy lubicie sobie pograć czasem w ramach rozrywki w Margonem Duel. Dzisiaj zaprezentuję Wam wbijanie 80 poziomu. Brakuje mi 38%. Mam nadzieję, że uda mi się to wbić. Uzbierałem sobie złotka 31 tysięcy, za które kupię sobie teraz punkty akcji. Kupię ich tak ze 100. Mamy do wyboru różne expa. Ja mam 79, więc teoretycznie mógłbym bić to, to, to i to, ale wybiorę to, ponieważ mam najmniejsze prawdopodobieństwo, że przegram walkę. I bijemy. Mamy loty. Latają nam różne <clears throat> miksturki. Wszystko możemy sprzedać. Miksturki możemy użyć i znowu mamy kolejne punkty akcji. I możemy tak klikać i klikać. Dlaczego wybrałem na 70 level? No bo moje EQ jest na tyle słabe, że na innym mi będzie gorzej szło. Będę więcej razy padał, a różnica w zdobywaniu na przykład na 72 to jest jeden punkt na jedną walkę, ale walk przegrywam więcej. Także wolę więcej walk, mniej punktów ogólnie, nie, mniej punktów za walkę, ale więcej punktów ogólnie. No to teraz tak pokrótce może jeszcze o lotach. Mikstury mogą być unikatowe, zwykłe, heroiczne i legendarne. Bronie też, naszyjniki. Są rangi tak jak normalnym Margonem. To ja tutaj wszystko mogę sprzedać, mogę znowu użyć mikstur i znowu możemy pójść. I znowu nam lotło jakiś unikat. Ja możliwe, że zaraz nam lotnie jakiś hero, bo to bardzo często lota. Ale nie wiem, jak to będzie. Jeszcze nam zostało 30 punktów akcji, także zaraz je wykorzystamy. Ale widzę, że same zwykłaki dzisiaj lecą. Ale dobra, jeszcze ostatnie 20. Mamy jakiś jeszcze unikat, broń. Ale z tych wszystkich rzeczy to mam hero, które też kiedyś <clears throat> lotnąłem, jest lepsze niż to. Pancerz legendarny, no i talizman heroiczny. Użyjemy naszej miksturki. Mamy dalej 20 punktów akcji. Sprzedajemy. Znowu wbijamy. O, i mamy 0 punktów. Jeszcze sobie uzupełnimy o to.
4, 3, 2, 1. Jeszcze jeden miks. Dobra, mamy 0. I wbiliśmy. Ile wbiliśmy? Paręnaście procent dopiero. Ile było 62? No to 19%. Ale mam w zanadrzu jeszcze pieniążki i znowu mogę sobie kupić 100 punktów akcji i od nowa wbijamy. Już teraz postaram się zrobić to szybciej. Będziemy tak sprzedawać. No taka monotonna gra, ale ja lubię sobie właśnie pozbierać trochę więcej pieniędzy, kupić sobie więcej punktów i w ciągu tych paru minut wbić prawie że połowę levela. Bo normalnie nam punkty akcji zliczają się tylko do 10 i odnawiają się jeden punkt na jedną minutę. Więc to jest tylko, no to jest taki dodatek do Margonema. Jak ktoś stoi na elitach, nie ma co ze sobą zrobić. O, oto nam miks heroiczny, który dodaje 10 punktów akcji. No i zyskałem darmówkę 10. Sprzedajemy. Mamy dalej 42 i chyba nam się uda wbić ten 80. Nie wiem, jak to będzie. Jeszcze 3 miksturki. Znowu 40, kurczę no. Coś mi dzisiaj bardzo dobrze idzie. O, nawet jakiś hero. Broń. Obrażenie 18. No ale hero, ale słabe jakieś. Cóż tu można poradzić. Patrzmy, co się tutaj dzieje. Ostatnie 5%, także musimy je teraz wbić. Nie ma opcji, żebyśmy nie wbili. Chyba że da się jeszcze nie wbić, nie wiem. 2% i jeszcze nie. Kurczę, uda się czy nie? Jest, udało się, jest 80 poziom. Dostałem jeszcze dodatkowe 10, to jeszcze sobie kupię. A i za mało złota, mam 18. Przy wbijaniu poziomu mogę sobie dać jeden punkt w witalność, w życie, w siłę, czyli obrażenia, bądź w szczęście. No ja tam w szczęście jakoś mało wierzę i wolę sobie siłę dorównać. Tutaj tam się zwiększył o jeden atak. I te 18 punktów wykorzystam na arenie, walcząc z innymi graczami. Shimamoto. No fajny nick, ale przegrałem. Tutaj wygrałem z jakimś 79. Znowu przegrałem, przegrałem, wygrałem, wygrałem.
I przegrałem, przegrałem. O, tu jakaś krótka walka bardzo. Ale ja wygrałem. Znów przegrałem, znowu brak przeciwników, opuść arenę. No jakoś nie jestem dobry w PvP, jeżeli chodzi o Margonem Duel. Bo tak w sumie no to chyba tyle samo razy wygrałem, co przegrałem. No i zapraszam do grania Margonem Duel. Dziękuję za uwagę.